Skoro tylko na niedzielne niebo wtoczy się słońce, wyruszają na trasy niedzielni kierowcy. Każdy chce jak najszybciej dotrzeć do celu, ale wielu zapomina o bezpieczeństwie. A trzeba wiedzieć, że bezpieczna prędkość zależy nie tylko od sprawności samochodu, lecz także od umiejętności kierowcy. To też początkujący, który prowadzi nowego Fiata sto dwadzieścia pięć P, niech się nie martwi, że wyprzedził go doświadczony kierowca wysłużonej Syreny. Zamiast zmartwienia lepsza jest nauka. Sądzimy więc, że dla wszystkich początkujących kierowców będzie pożyteczna nasza lekcja bezpiecznej jazdy.
Berewiński, słucham. A Beata, cześć. Fiata? Aha.
Tak. sto dwadzieścia pięć P. Na książeczkę P K O.
A masz prawo jazdy?
Tak, otrzymałam już dwa lata temu.
To ty właściwie nie umiesz prowadzić.
No właśnie chciałam, żebyś mnie podszkolił. Masz czas? Świetnie, za dziesięć minut jestem pod twoim domem, dobrze?
Cześć, Beata.
Serwus.
A to prezent dla ciebie.
O, dziękuję.
Beatko, nie trzymaj się kierownicy, tylko trzymaj kierownicę i usiądź wygodnie.
No, to nie będę dobrze widziała drogi.
Oprzyj się, aby ręce były zgięte pod kątem około stu pięćdziesięciu stopni. Taka pozycja nie męczy.
Tak.
A teraz zapnij pas.
Ten przed nami mnie denerwuje. Teraz go wyprzedzę.
Nic z tego. Tu jest ciągła linia, bo przed nami wzniesienie. Wyprzedzając, zderzysz się z tym, którego teraz nie widzisz. O!
Mhm.
No teraz mogę?
W żadnym wypadku. Przed tobą niewidoczny zakręt. Był znak. Teraz możemy wyprzedzać. Zwolnij, aby mieć lepszą widoczność. Spójrz w lusterko, czy nikt nas nie wyprzedza. Teraz zobacz, czy droga przed tobą jest wolna. Kierunkowskaz. Sygnał. Wyprzedzaj szybko i zdecydowanie. Spójrz w lusterko, czy już go widzisz. Kierunkowskaz w prawo. Zwolnij. Nie zapominaj, że o szybkości bezpiecznej decyduje nie tyle marka samochodu, ile umiejętność kierowcy. Jesteś zdenerwowana i musisz odpocząć. Podjedziemy do kawiarni.
Mogło dojść do nieszczęścia.
Jasne. Skoro nie zdajesz sobie sprawy z drogi hamowania, a w dodatku niedokładnie obserwujesz, co dzieje się na bocznych drogach.
Wiem jedno, że droga hamowania jest tym dłuższa, im większa jest prędkość pojazdu, im bardziej śliska jest nawierzchnia, tak?
No, można i tak. To wszystko prawda i stale trzeba o tym pamiętać.
Posłuchaj. Wyobraź sobie, oto droga, po której porusza się pojazd z szybkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Od chwili naciśnięcia na pedał hamulca pojazd przejedzie jeszcze trzydzieści pięć metrów. Nawierzchnia mokra jest mniej przyczepna, to też droga hamowania jest już dwukrotnie dłuższa. Zwiększenie szybkości tylko o dwadzieścia kilometrów na godzinę wydłuża już drogę hamowania ponad pięćdziesiąt procent. Do tego trzeba jeszcze dodać czas od momentu zauważenia niebezpieczeństwa do chwili naciśnięcia na pedał hamulca. Tak więc droga hamowania zależna jest również od refleksu kierowcy. Chyba czas już wracać.
Tak, jedziemy.
Zakręt w lewo. Zacznij hamować. Daj niższy bieg.
Patrz.
Zatrzymaj się.
Jak to się stało?
To już ja wyjaśnię, bo do tego potrzebny będzie rysunek. Otóż widząc znak zakrętu, należy zredukować szybkość do bezpiecznej, to znaczy takiej, która jest dostosowana do umiejętności kierowcy, stanu wozu i pokonywanego zakrętu. A więc na tym odcinku zwalniamy. Od tego miejsca łuku trzeba lekko przyspieszyć, aby zwiększyć wartość siły dośrodkowej oznaczonej tu białą strzałką. Jeśli w zakręt wejdziemy z niebezpieczną, bo nadmierną szybkością, to wtedy przeważy siła odśrodkowa i pojazd wypadnie z toru. Skutki tego mogą być tragiczne. To też każdy kierowca musi krytycznie patrzeć na swoje umiejętności. Musi znać możliwości pojazdu i nauczyć się w każdej sytuacji prowadzić go z szybkością bezpieczną. Wskazaliśmy zaledwie na niektóre z wielu elementów bezpiecznej jazdy. Opanowanie wszystkich pozwoli prowadzić pojazd w sposób kulturalny i bezpieczny.